Patrzcie, jak tu ładnie w ogóle. To jest mega ładnie. A jeszcze ładnie wygląda Pałac Kultury i Nauki. W ogóle powiem wam tak. Powiem wam tak, jest tak fajnie, że nie wiem. Warto tu przyjechać do Warszawy. Piłka nożna jest normalnie, zobaczcie. Jest normalnie piłka nożna.
Ale kolejka jest.
Zamknij się. Też jest koszykówka. O, tu możecie Pałac Kultury i Nauki, zobaczcie. Jak to ładnie wygląda. Ja się widzę. Tu właśnie mijam ten. Ale ja nie dam rady pójść i muszę na takie coś uważać. Idziemy do wyjścia i ja chcę zrobić z Grinchem zdjęcie. Z Grinchem zrobić zdjęcie.
Sama się zgubiła.
Z Grinchem, a oczywiście moja siostra się zgubiła, poznacie ją, jak się nie rozładuje telefon. To bany! Zostaw tam mojego nauczyciela w spokoju. Zanim dojdziemy, znajdziemy ją, to będzie trochę ciężko. Ale będzie mega fajnie. Jest w ogóle piłka nożna, jest tyle rzeczy. Ej, Radio Z! Przepraszam, ja mam obsesję na Radio Z. Ja tu nie warszawianka, tylko ze wsi. Ja już tak zawsze reaguję.
Rozumiem, też nie jestem.
A, to dobrze. To dobrze, że się rozumiemy. A moja siostra gdzieś zginęła i nie wiem gdzie. A ja chcę jeszcze z Grinchem być. Do Grincha iść, ale ten diabeł przede mną szuka mojej siostry. I ja zrobię zdjęcie z Grinchem, to wam wstawię i pokażę. Dobra? Pa, pa!